Witam ponownie trzydziestego kwietnia. Dopiero co jechałem w jedną stronę, teraz jadę w drugą stronę. Tę samą trasę. Powolutku i dokładnie. Bez pośpiecha. Szła pani sympatyczna z kantyny. Właśnie zjadłem rybkę na obiad. Środa, dzień rybki. Ja się nie spieszę, a ten rower tak lekko jedzie. A siedzę na opuszczonym siodełku, żeby było śmiesznie. Czyli w sumie nie mam pełnej wydajności z kolan. Wręcz jakbym zaczął napierać mocniej przy tej pozycji, to bym sobie kolana załatwił. Po prostu. Ciekawe, jaka to pogoda będzie w tę majówkę, bo ma być jakiś front. Sobota, niedziela. Natomiast jest bardzo niskie ciśnienie. Ale mój organizm to nawet woli chyba.
Aktywność została
Chyba woli, jak jest za niskie, niż jak jest za wysokie. W zasadzie. No, tak logicznie <laughs> można powiedzieć, jak my wszyscy, no. Nikt nie lubi ciśnienia, <laughs> tak? Ja też nie. Też nie mam jęcia. A po to już w ogóle.
I tak to człowiek wygląda dziwnie, jak ma rękaw podwinięty, rękawiczki założone. A rękawiczek bez palców nie lubię, bo się zaraz kleją. A jak się wjedzie w krzaki, to i tak się człowiek podrapie po palcach oczywiście. Więc już lepiej mieć rękawiczki z palcami. Aha, jeszcze co do tych rękawiczek, to chciałem powiedzieć też ważną rzecz, że one nie mają żadnego żelu. Nie jestem zwolennikiem tego typu rozwiązania.
Aktywność wstrzymana.
Rękawiczki tak, żel nie. No to są typowo rękawiczki zjazdowe. Rangery.
Aktywność została
Powstały z myślą o chwytach też bardziej zjazdowych. Ja mam chwyty takie pół. Zwyczajne w sumie G X-y, manety, manetę, manetę obrotową. Maneta obrotowa jest fajna, bo ma tę zaletę, że można bardzo dużo biegów naraz zrzucić. I ja na tym rowerze faktycznie mam większą sprawność, jak są górki, dołki, bo jak jadę w dół, to oczywiście natychmiast zrzucam na bardzo szybki bieg, żeby jeszcze pomóc grawitacji, a podjeżdżając pod górkę nie ma problemu, żeby z tego bardzo wysokiego biegu wrócić bardzo szybko na dużą koronkę z przodu, z tyłu, z tyłu. <laughs> Z przodu to ja mam dwadzieścia sześć. Pojechałbym po tej samej trasie co rano, ale nie mogę, bo Bonifacego jest jednokierunkowa, więc muszę jechać Czarnomorską.
To tak to byśmy porównali, ile to jest czasu, jak się jedzie szybko, jak się człowiek spieszy, a z powrotem jak się człowiek w ogóle nie spieszy. Aż go elektryczni motocykliści w kurtkach wyprzedzają i w czapkach, panie. Zimno w tej Polsce. O, zapomniałem znowu treninga zarejestrować w tym plenerze. No. Ale sczytał mi od początku, dobrze. No, prawie. Nie do końca. O, dobrze, dziób, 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 hulajnogę, dziób, dobrze. Rozdziobią was kruki i wrony. Terroryści. Nie mówią ogólnie, nie, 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 nie o hulajnogach elektrycznych mówię, tylko o operatorach tych hulajnóg i rozstawiaczach.
Aktywność wstrzymana.
Tutaj zielone miga. A teraz z przeciwka zaczną jechać. Ale jeszcze my nie mamy zielonego, bo skręcają też stamtąd w swoje lewo. Więc zielone mają tylko tam pasy po drugiej stronie. No i teraz tutaj się zapali zielone. Dopiero po pewnym czasie, tak jak się zapali zielone dla tych jadących ulicą samochodów.
Aktywność została.
Na kolejnym skrzyżowaniu jeszcze czerwone, ale już widzę, że się też kończy, bo tam też skręcają w lewo, czyli zaraz będzie zielone. Może zdążę.
Aktywność włączona.
A może pojadę do Idzikowskiego w sumie. Trochę naokoło.
Aktywność wstrzymana.
Mama sobie zje spokojnie obiad.
Aktywność zostaje wstrzymana.
Ależ tu się piękna gęstwina zrobiła. Jutro, mam nadzieję, będzie ciekawy film, jeśli e, jakość łącza Wi-Fi w hotelu pozwoli go przesłać w miarę sprawnie. Na jutro mam zaplanowane w Busku czterdzieści siedem kilometrów po okolicach na południowy zachód od Buska. Najciekawsze tereny, w sensie wzgórza morenowe, Dolina Nidy oczywiście, trochę z drona, bardziej na śledzenie, trochę może z góry też, ale też nie będę chciał za długo się dronowaniem zajmować, żeby nie przedłużać wycieczki, natomiast oczywiście będę puszczał go za sobą, albo przed sobą, albo z boku.
Aktywność wstrzymana. Aktywność zostaje
A jeśli chodzi o takie wyższe plenery, no to jak będę wjeżdżał na jakiś rejon ciekawy, to zrobię takie ujęcie ogólne, żeby pokazać, jak to wygląda całość.
Także mam nadzieję, że będzie atrakcyjne to. Gadać dużo nie będę, no bo to nie ma o czym w sumie. Chyba że coś się pojawi do skomentowania na bieżąco, jakieś zwierzę dzikie wyskoczy. Tam takie tabuny saren czasami biegają, że aż miło popatrzeć. Nie dotyczy rowerów. How nice. Jedzie auto, możemy przejechać. Dzięki. No, czasem przypadkiem dwa biegi wpadną. No, to tak, tak miało być. <laughs> Tao. Właśnie. Kto wie, ręka w górę, jaki jest znak Tao? No bo są różne tam satan, okej, nie, albo w Arabii tak jak się pokaże, to wiadomo. Arszloch <laughs> tak zwany. A jaki jest znak Tao ręczny? Bardzo proste. Taki. <laughs> Pełnia.
No a znowu znak buddyzmu jest taki. Także co by się nie działo, bądź tam. Au, au. Wyjechałem na ulicę, bo muszę przejechać prosto przez dwa skrzyżowania, abstrahując od dróg rowerowych.
Aktywność wstrzymana.
Another.
Aktywność wstrzymana.
No i tutaj na C P R. Ja mam też swoje skróty. Of course. Urodzony tutaj, no to tylko obserwuję, jak się wszystko zmienia, ale dużo się nie zmienia na szczęście.
Trochę wody w fosie było, zarosło. No tak to ścieżka w formie niezmienionej. Też to jest wał ciepłowniczy oczywiście. Kolejny z elektrociepłowni Siekierki. Au. Magistrala ciepłownicza. Może tu sobie zjadę. Prosto w bez. Ach, pachnący. W sumie to prosto pojadę do auta i swój rower wpakuję. Potem pójdę po mamę dopiero. Park osiedlowy, cudowne miejsce gier i zabaw młodzieży i dzieci. Nasz Sadybiański Central Park. Wody tylko żadnej nie ma, szkoda. Mogło być jakieś oczko z komarami, no tak, <laughs> może lepiej nie.
O, dzwonił ktoś do mnie, nawet nie zauważyłem. Powinno na zegarku być, ale dzisiaj się oddalałem od zegarka. Widocznie zerwało kontakt znowu. Nie można chodzić z samym zegarkiem, nie mając przy sobie telefonu. Lody już otwarte. Ale ja dzisiaj będę jadł lody w Busku. A na pewno będę jadł pizzę w Busku. Być może nawet dzisiaj.